Cześć!
Przed nami kolejny odcinek programu Gdzie w Łódzkiem, w którym poznajemy najciekawsze miejsca województwa łódzkiego. Dziś czeka nas nie lada przygoda. Pierwszym punktem na mapie naszej podróży będzie baśniowe miejsce, czyli Kraina Dzikiej Kaczki, znajdująca się w miejscowości Bronowice.
A później zobaczymy najcudowniejszy ogród w całej Polsce. I nie będziemy musieli jechać wcale tak daleko, bo do Rogowa.
Dokładnie, zobaczymy Arboretum S G G W w Rogowie. A na sam koniec odwiedzimy miasto powiatowe Brzeziny i zobaczymy, jak tamtejszy park miejski wypiękniał dzięki wsparciu środków z Unii Europejskiej.
Zaczynamy! Ale tu pięknie!
Kraina Dzikiej Kaczki to zdecydowanie piękne miejsce. Doskonałe zarówno na to, by wybrać się tutaj na wycieczkę szkolną lub z rodziną w celach rekreacyjnych.
A dzięki dofinansowaniu z funduszy europejskich jest tutaj jeszcze fajniej.
Dokładnie, Kraina Dzikiej Kaczki skorzystała z takiego dofinansowania nie tylko raz, a dwa razy.
A po krainie Dzikiej Kaczki oprowadzić Was mogą przewodnicy, którzy opowiedzą o tutejszych cudach przyrody. To osoby, które w małym palcu mają wiedzę o lasach, rosnących w nich roślinach i żyjących tu zwierzętach.
Szczególnie polecamy odwiedzić to miejsce z dziećmi. Dowiedzą się one między innymi, na czym polega ocena stanu ekologicznego stawu, z jaką prędkością płynie woda oraz jak rolnicy chronią swoje uprawy. A wierzcie nam, to ledwie mała część tego, o czym mogą opowiedzieć Wam przewodnicy.
Dzieci mogą nauczyć się tutaj też rozpoznawać gatunki drzew, a nawet znajdywać i rozróżniać tropy zwierząt. Tutaj każdy poczuje się jak tropiciel i poszukiwacz przygód, bo przygód czeka niemało.
Z oferty edukacyjnej Krainy Dzikiej Kaczki skorzystają nie tylko dzieci, ale też młodzież, a nawet studenci. Ogółem każdy, kto jest zainteresowany ekologią, zwierzętami, roślinami oraz zmianami, jakie zachodzą w przyrodzie.
A skoro mowa o przygodach, to czeka nas jeszcze nie jedna dziś. I to też w otoczeniu przyrody.
Czas odwiedzić Arboretum S G G W w Rogowie.
Jesteśmy w miejscowości Rogów, leżącej przy trasie siedemdziesiąt dwa między Łodzią a Rawą Mazowiecką. Arboretum znajduje się w odległości około dziesięciu kilometrów od miasta powiatowego Brzeziny. Miejsce to zostało utworzone przez Szkołę Główną Gospodarstwa Wiejskiego i stanowi największy tego typu ogród w skali całego kraju.
Dzięki dofinansowaniu z funduszy europejskich wybudowano tutaj ogród ginących roślin świata. Możecie zobaczyć tutaj gatunki zagrożone wyginięciem. To doskonałe miejsce, by wybrać się na spacer z rodziną i poddychać świeżym powietrzem. Można też dowiedzieć się dużo o okolicznej przyrodzie. Jeśli jesteście w ogrodzie, to koniecznie zdecydujcie się na zwiedzenie tego miejsca z przewodnikiem. Opowie wam z pasją o okolicznych cudach. W ogrodzie sprzedawane są nawet rzadko spotykane w Polsce i bardzo ciekawe rośliny, które mogą stać się super ozdobą.
A jeśli jesteście już po spacerze uroczymi alejkami Arboretum, możecie zdecydować się na odwiedzenie innych okolicznych atrakcji.
A przed nami ostatnia atrakcja do zobaczenia w tym odcinku. Widzimy się już za moment w Parku Miejskim w Brzezinach.
Park Miejski w Brzezinach zachwyca swoim pięknem, a to wszystko dzięki dofinansowaniu z funduszy europejskich.
Utworzono tutaj na przykład ścieżkę edukacyjną, na której możecie się dowiedzieć naprawdę wielu ciekawostek o okolicznej przyrodzie.
Dzięki temu Park Miejski służy nie tylko mieszkańcom, ale stał się też atrakcyjnym punktem na mapie turystycznej województwa łódzkiego. Poza tym cechuje się też bogatą bioróżnorodnością fauny i flory. To doskonałe miejsce na mały rodzinny spacer czy wycieczkę rowerową.
Park Miejski cudownie wygląda wiosną, latem i jesienią, ale nie traci swojego uroku zimą. Jest tutaj cudownie po prostu przez cały rok.
Nie ma to jak poobcować z przyrodą. Od razu człowiek czuje się lepiej, a po takiej wycieczce będzie się też bardzo dobrze spało w nocy.
Mama, musimy już iść. Jest tak fajnie.
Niestety, na dziś musimy już kończyć, ale przecież za niedługo widzimy się w kolejnym odcinku programu Gdzie w Łódzkiem, w którym pokażemy naszym widzom kolejne piękne miejsca, jakie warto odwiedzić w województwie łódzkim. A teraz niestety zbliżamy się ku końcowi. Miło było zwiedzić z wami, drodzy widzowie, te wszystkie piękne miejsca. Wypatrujcie teraz kolejnego odcinka. Kto wie, gdzie nas nogi poniosą.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Cześć!